Cześć wszystkim, to kolejne kilka słów o i dzisiaj, jak widzicie, a ze względu na DPM i to, co tutaj wisi, kilka słów o AEG-u, replice L85 od firmy Army. Dla tych wszystkich, którzy są pierwszy raz na moim kanale, kilka słów o to filmy z recenzją na temat replik lub sprzętu używanego w Airsofcie z dłuższej perspektywy czasu, czyli kupujemy coś, używamy rok, dwa, ewentualnie po kilka miesięcy i wypowiadamy się, jak ten sprzęt sprawował się w tym czasie i jakie usterki, jakie modyfikacje wprowadziliśmy, aby działał lepiej. Dlatego z tej perspektywy dzisiaj L85. Replika, tak jak powiedziałem, skonstruowana i dostarczona przez firmę Army, zakupiona w Tajwanganie w Krakowie. Teraz to było 3 lata temu, 3,5 czy nawet 4 lata temu. W każdym razie dość dawno. Tak więc będziemy mogli powiedzieć kilka bardzo, że tak powiem, opiniotwórczych rzeczy o tej replice. Może przejdźmy sobie najpierw do wyjaśnienia. Jeżeli usłyszycie coś, jakieś hałasy w tle, przepraszam, nic nie mogę na to poradzić. Moi sąsiedzi doszli do wniosku, że podczas weekendu majowego fajnie jest reperować dach. Sorry. Dobrze, przejdźmy sobie do samego stażu. Już powiedzieliśmy, jest to około 3,5 do 4 lat. U mnie przebieg około 30-35 tysięcy oceniam, tak więc replika nieużywana, a dość mocno, ze względu na to, iż moje oporządzenie brytyjskie w zasadzie używam tylko do jakiegoś rodzaju milsimów, jednakże kilka razy na Bornym była to replika, która zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie, powiem, przesiadając się z M-ki na to cudo. Zaliczyłem większą liczbę trafień, że tak powiem. Tak więc tyle. Może zdejmę okulary, bo jednak nie świeci tutaj słońce. Dobra, jest to replika wersji L85 wersji A1. Co to oznacza dla Was wszystkich? To oznacza, że ma kilka niedociągnięć, takich jak miała wersja ostra. Czyli przede wszystkim to, z czym się spotkacie, co jest naprawdę minusem, to jest zwalniacz magazynka, znajdujący się z tej strony i nie posiadający żadnej osłony. Tak więc, nosząc replikę w tym położeniu jak ja, Bo może się zdarzyć, że podczas biegu ten przycisk się sam natusi i się magazynek obluzuje i wyleci. Wtedy, składając się do strzału, zauważacie, że nie ma magazynka, co jest, <laughs> mówmy się, nie najlepszym momentem, motywem, powiedzmy tak. Tak więc największy minus wersji A1, brak tutaj tej osłony, tej wersji A2. Heckler & Koch wprowadził tutaj osłonę, która chroniła ten przycisk przed przypadkowym naduszeniem. I muszę wam powiedzieć, że u mnie wielokrotnie zdarzało się podczas transmisji, tak to się mówi, transition, z tej repliki na drugą, na broń boczną, przekładając ją tak, magazynek z tyłu został odblokowany przez ten cały ruch, który wykonałem. Tak więc tutaj duży minus tej konstrukcji, jednak nie jest to wada repliki, ale samej konstrukcji oryginału. To, co mamy w wersji A1, takie najbardziej widoczne różnice, to jest tutaj dźwignia przeładowania, która w tej replice, jak widzicie, jest po prostu takim bolcem, a w wersji A2 już była takim listkiem, bowiem okazało się, że w wersji 2.1 łuski wylatujące tutaj z wyrzutnika po prostu czasami leciały na głowę, na hełm strzelającego. Tak jak zauważyliście, replika posiada działający bolt catch, tak więc przy odciągnięciu dźwigni ona zostaje w tylnym położeniu, możemy sobie zmienić hop-up i później tutaj mamy zwalniacz, wraca na swoje położenie. Klik jest jednoznaczny, jest bardzo fajna sprężyna tam z tyłu, etc., etc. Dobrze, przejdźmy sobie do budowy, jak już jesteśmy tutaj. Jest to replika całkowicie zbudowana z blachy stalowej. Chyba. <laughs> Tak więc cała tutaj komora zamkowa jest to blacha metalowa, która muszę powiedzieć, że po prawie 4 latach użytkowania trzyma się bardzo dobrze. Jest to blacha malowana z tego, co kojarzę, ale odprysków prawie żadnych. Może ze względu na to, że tą replikę zawsze blisko ciała się tutaj trzyma, ona tutaj jakoś powiewa na oporządzeniu, gdzie mamy tutaj cheek riser tak zwany, czyli poduszkę policzkową, która nam to trochę chroni tą replikę. Oczywiście z tyłu gumowana stopka na, że tak powiem, kolbie, metalowy magazynek, wszystko, co jest czarne na tej replice, jest metalem. Lufa, tłumik płomienia, który jest odkręcany bez żadnego problemu. Po prostu tak jak widzicie, zaczynamy kręcić i działa. Tak więc co do budowy nie można nic się doczepić, wszystko jest trwałe, plastiki z przodu Ten cały panel przedni, gdzie mieści się bateria, tutaj rączka przeładowania i tylko tyle w zasadzie, bo z tyłu jest guma. Dość dobre, mogłyby być jednak lepsze. Przejdźmy sobie może do budowy wewnętrznej. Mamy tutaj dwudzielny gearbox, który składa się z części pneumatycznej u góry i części mechanicznej u dołu. Niesie to za sobą pewne konsekwencje. Moim zdaniem jedna z lepszych konstrukcji w Airsoftie pod względem łatwości przeprowadzania modyfikacji, etc., etc. Natomiast pod względem przeprowadzania, pod względem samego działania ma to swoje pewne konsekwencje, do których zaraz, zaraz dojdziemy. Dobrze, dwudzielny gearbox. Podczas 3,5 roku, 4 lat, usterki, jakie mnie spotkały. I teraz uwaga, bo to są usterki, z którymi pewnie też się spotkacie. Ta wersja repliki jest do dzisiaj sprzedawana bez żadnych poprawek, cały czas tak samo. Przedni, tutaj widzicie, że nie ma muszki, która wystawała, bowiem założyłem sobie optykę, o której mówiliśmy sobie na innym filmie, jak założyć optykę, jeżeli jesteście zainteresowani, jak założyć standardową 22 mm optykę do tej szyny, która tutaj jest niestandardowa, jest to 18 chyba milimetrów, czy coś w tym stylu. Dajcie mi znać, mogę Wam podesłać zdjęcie, mogę Wam zrobić osobny filmik pokazujący, jak zamontować taką optykę na tą replikę. Muszki tutaj nie ma, bowiem zdjąłem, leży gdzieś tam obok. Oczywiście tutaj carrying handle też, bo jest optyka, jednakże sam ten panel tutaj, przedni, trzymający muszkę, imitacja odprowadzania gazów prochowych bloku gazowego jest w moim przypadku nie była zabezpieczona, nie była dokręcona. Tak więc pewnego dnia podczas strzelania po prostu przekręciłem ten cały panel przedni, który się trzyma właśnie na tym elemencie tutaj przymocowanym do lufy. Rozwiązanie problemu dość proste, wystarczyło nawiercić dziurę w... I to było właśnie dziwne. Niektóre repliki moich znajomych miały tą śrubę w tym miejscu, moja replika w ogóle nie miała miejsca na śrubę. Musiałem nawiercić i wkręcić śrubę, która od tamtego czasu trzyma bardzo stabilnie ten tutaj element bloku gazowego. Pod względem usterek, które podczas tych 4 lat się zdarzyły, zewnętrznie absolutnie nic. Wewnętrznie natomiast dość dużo. Dość dużo, może przesadzam.
Przede wszystkim konsekwencją tego dwudzielnego gearboxa w specyficznej wersji tutaj jest to, iż mamy przedłużany tłok z większą ilością zębów, co też równa się temu, iż gdy używamy mocniejszej baterii albo silniejszego silnika, szybszego, zębatki, które napędzają ten tłok, mogą za szybko łapać zęby tego tłoka. Long story short, jak to wygląda? Naciągamy tłok do tylnej pozycji, kończą się zęby, tłok wraca, a i w tym momencie, co on wraca, zębatka zdąży zrobić obrót i chwycić już pierwszymi swoimi zębami ostatnie zęby tłoka. Tak więc nie zdąży mu, tak więc tłok nie zdąży wrócić na swoje miejsce, miejsce zerowe i już jest ciągnięty przez zębatkę. To powoduje problemy w stylu wyrywania ostatnich zębów. Rozwiązaniem tego problemu jest albo spiłowanie ostatnich zębów w tłoku, albo wprowadzenie mocniejszej sprężyny, która pozwoli tłokowi na szybszą podróż do pozycji zerowej, lub, że tak powiem, wprowadzenie modyfikacji w samym działaniu zębatek. Dość skomplikowana sprawa do wytłumaczenia Wam, jednakże cała konkluzja jest taka, iż jak używacie mocnej baterii, na przykład 11.1 Lipola, możecie sobie zjechać wszystkie zęby w tłoku, jeżeli macie za słabą sprężynę. Tak więc niestety tak jest to skonstruowane. Albo macie mały rów, albo macie trochę większy rów, ale także większą sprężynę. Co jest bardzo fajne w tej replice, ja mam zamontowaną od 3 lat M150 w tej replice i to jest to replika, która bardzo sobie dobrze daje radę na tej sprężynie. Nic z stylu zużycia, absolutnie nic. Na razie mam założony przedłużany tłok o wszystkich stalowych zębach. Używam baterii 9,6 V, która jest umieszczona z przodu na dużych ogniwach. O tym jeszcze zaraz sobie powiemy. I już nie spotykam się z tym problemem. Jednak dwa tłoki zdążyłem zjechać na tej replice, zanim doszedłem do tego, co jest najbardziej optymalnym rozwiązaniem. Dobrze, odnośnie przeróbek. Tak jak Wam mówiłem, tłok przede wszystkim przerobiony, założona jest optyka i jest przebudowany ten cały przedział tutaj, który mieści teraz, uwaga, nie wiem, czy będziecie w stanie zobaczyć, baterię na dużych ogniwach. To, co zrobiłem, musiałem zdemontować całą imitację tutaj rury gazowej, która znajdowała się i w tym momencie jestem w stanie włożyć tutaj nunchuck albo baterię z tych Colt M4, które są skonstruowane, to Special Force Te właśnie typu baterie, tu jest akurat Firefox włożony, bardzo dobrze tutaj pasują na dużych ogniwach, daje to dostateczny ruch, oczywiście przy tym, że jak macie odpowiednią baterię tutaj, która cofa tą sprężynę. Tak więc to odnośnie przeróbek. Konkluzje ostateczne na temat tej repliki. Tak jak przy wszystkich replikach moglibyśmy sobie tutaj gadać i gadać o niej. Mógłbym wam opowiedzieć o kilku różnych sytuacjach. Long story short, jesteście w stanie założyć do tej repliki bardzo mocną sprężynę i używać jej jako trochę DMR, chociaż kusi, aby ją używać w budynku ze względu na bardzo pointing factor, czyli faktor, który sprawia, iż cały przód jest lekki, tu jest cała waga, tak więc mi się bardzo dobrze nią operuje, wskazując lufą cele, które sobie wybieram. Bardzo fajna sprawa, kusi, żeby ją używać w jakichś mniejszych pomieszczeniach, jednakże M150 na doszczelnionym układzie FPS na tym jest dość duży. Tak więc tutaj ja używam 0,28 lub 0,30 gramów i daje to super efekty. Co jeszcze odnośnie konkluzji? Kilka drobnych usterek, jeżeli chodzi wam o oznaczenie oryginału, to tutaj tego nie dostaniecie. Największym jednak minusem tej repliki jest to, że jest to replika wersji L85 wersji A1. Niestety nie jesteście w stanie tego przeskoczyć, bowiem replika odwzorowuje swój pierwowzór, replikuje broń ostrą, a broń ostra przede wszystkim funkcjonalnie, minus, zwalniacz, cały czas się sam nadusza, trzeba na to uważać, trzeba patrzeć, czy mamy ten przycisk, czy mamy magazynek w magwellu. Tak samo jest selektor ognia. Selektor ognia znajduje się z tyłu. Tak więc jeżeli jesteście praworęczni, a ta broń była skonstruowana dla praworęcznych i jeżeli to jest tak jak, to jest, jeżeli mówi się bardzo dużo ostatnio w filmach na temat airsoftu, iż replika powinna być dla leworęcznych i dla praworęcznych. Nie, no widelec jest skonstruowany, żeby operować lewą ręką, możecie operować prawą ręką, ale to nie jest poprawna sztuka, tak? Tak samo jest z niektórą bronią. Jest skonstruowane, żeby używać w prawej ręce. Tak więc minus jest taki, że jeżeli operujecie prawą ręką, macie pas, tak, latająca replika tu może po pierwsze wam wypiąć magazynek, po drugie przestawić tryb ognia z automatycznego na pojedynczy. Mi się zdarzyło tak już nieraz. <laughs> Na szczęście w pojedynczym ogniu akurat wziąłem i załatwiłem sprawę, powiedzmy tak.
Jedna ważna rzecz, spust jest bardzo twardy. Jest bardzo twardy i powoduje bardzo dużo, zabiera bardzo dużo siły, aby go nacisnąć. Tak więc po pewnym czasie palec się męczy. To tyle. Gdybyście chcieli słyszeć coś więcej o tej replice, dajcie mi znać. Zrobimy sobie dodatkowy filmik. Jeżeli chcecie jakąś konkretną replikę zobaczyć w naszych filmach, tak więc dajcie znać w komentarzach i będziemy się starać załączać filmy o tym. To było kilka słów o. Zapraszam na następne. A w międzyczasie pozdrawiam wszystkich, którzy ostatnio zasubskrybowali do mojego kanału. Czuję się wyróżniony waszą atencją i pozdrawiam was wszystkich, mówiąc, żebyście nosili kompas w kieszeni. I ja wyłączam nagrywanie. Nara!